Jarosław Kaczyński odleciał. Stwierdził dzisiaj, że niektóre decyzje podjęte w czasie pandemii, takie jak zamknięcie lasów czy ograniczenia dotyczące kościołów, były nadużyciem. Dodał jednak, że decyzje te były generalnie konieczne.
Chociaż były pewne nadużycia, jak z lasami, czy wielu sądzi z kościołami. Ja też jako katolik tak sądzę, ale generalnie były konieczne. Niemniej pewnej części społeczeństwa się nie podobały. Pewna część społeczeństwa traktowała to jako ograniczenie ich wolności.
Czy konieczne było również pałowanie ludzi bez maseczek?
Za radą lekarzy, bo trzeba pamiętać, że wtedy te rady traktowane w gruncie rzeczy jako obowiązujące były wydawane przez Komitet Lekarski, profesorowie wirusologii, zakaźnicy, specjaliści od epidemii, czyli epidemiolodzy. To był skład tego komitetu. I w gruncie rzeczy robiliśmy to, czego oni oczekiwali. I innego wyjścia nie było. I nie było żadnej możliwości podejmowania decyzji w inny sposób. Ludzie, którzy nie znają się na tych sprawach, a z takich w ogromnej większości składał się rząd, samodzielnie takich decyzji podejmować nie mogli. I to były decyzje różnego rodzaju, ale związane z pewnymi elementami przymusu, związane z pewnymi ograniczeniami, lockdownami. To była, proszę Państwa, sprawa, która dość dziś bym jej bronił, chociaż były pewne nadużycia, jak z lasami, czy wielu sądzi z kościołami. Ja też jako katolik tak sądzę, ale generalnie były konieczne. Niemniej pewnej części społeczeństwa się nie podobały. Pewna część społeczeństwa traktowała to jako ograniczenie ich wolności. I to był niewątpliwie istotny powód pewnego spadku poparcia, a także wzmocnienia sił na prawo od nas, które przedtem nie odgrywały w naszym życiu publicznym większej roli. Ale była też jeszcze inna sprawa, która też wywołała kryzys. To decyzja Trybunału Konstytucyjnego. Ta decyzja była nie tylko zgodna z tymi zasadami, które wyznaje ogromna większość z nas, zasadami ochrony życia, zasadami, które wynikają z naszej wiary, wiary katolickiej, ale także zgodna z konstytucją. Nawet nasi przeciwnicy, nawet byli prezesi Trybunału Konstytucyjnego, którzy tak bardzo nas atakowali, musieli przyznać, że Trybunał innej decyzji przy tej treści konstytucji podjąć nie mógł.
Ale to wywołało poważny kryzys. Potężny atak medialny, znaczne zaostrzenie i wulgaryzację tego ataku, no i rzeczywiście masowy udział, szczególnie młodszej części kobiet. I nie tylko kobiet, bo także uczniów szkolnych, różnego rodzaju młodzieży i nie tylko młodzieży. To był niewątpliwie także powód obniżenia naszego poparcia. I one właśnie wtedy, jak to się mówi, tąpnęło, bo mieliśmy 45%, a nie tak dawno przedtem nawet pobiliśmy rekord. Mówię tu o przeciętnych, a nie pojedynczych badaniach. Mieliśmy 47,1 jako przeciętną. Wtedy to spadło do 35%. No i niestety, jak się okazało, aż do wyborów się trwale przynajmniej nie podwyższyło, bo wynik w wyborach był właśnie taki, 35% z kawałkiem. Ale cofnijmy się w tej chwili do 15 maja 1991 roku. Tego dnia ogłoszono Polski Ład. Ogłoszono Polski Ład, który był takim wielkim programem. To były aż 53 punkty. 53 punkty tego programu odnoszącego się do przeszło 10 dziedzin. Począwszy od służby zdrowia, a skończywszy na obronie narodowej, chociaż decyzje w sprawie wzmocnienia, radykalnego wzmocnienia naszej armii i zwiększenia wydatków zapadły już wcześniej. Ale obejmowało to i infrastrukturę, i sprawy wsi, i sprawy budownictwa, i mnóstwo, mnóstwo innych kwestii. I wszystkie one zostały podjęte, a najbardziej, jak sądzę, zapamiętane zostały dwie. Te zapamiętana dobrze, do dziś pamiętana w Polsce lokalnej, w polskich powiatach. To jest ta decyzja dotycząca rządowego programu inwestycji strategicznych i innych pomniejszych programów. Przeszło 100 miliardów inwestycji, wsparcie dla każdej gminy wbrew kłamstwu drugiej strony tego nieustannego przekręcania faktów, odwracania, można powiedzieć, rzeczywistości. To było nie na zasadach politycznych, to otrzymywali wszyscy, ale według zasady sprawiedliwości, to znaczy wielkie, bogate miasta otrzymywały proporcjonalnie mniej, bo one i tak mają pieniądze. Jeśli chodzi na przykład o Warszawę, to naprawdę duże pieniądze.
Natomiast jeżeli chodzi o niektóre gminy, to zdarzało mi się słyszeć podziękowania ich długoletnich wójtów, którzy mówili, no to moja ostatnia kadencja, ale w końcu mogę dla mojej gminy coś zrobić. Pierwszy raz, chociaż jestem już 20 parę lat czy 30 lat. Ale w ramach tej operacji była także inna, likwidująca degresję, jeżeli chodzi o składkę zdrowotną. Degresję, czyli taką zasadę, że im kto więcej zarabia, szczególnie po przekroczeniu dwuipółkrotności przeciętnej, to tym mniej płaci w stosunku do całości swoich zarobków, bo powyżej 2,5 już się po prostu nie płaciło. To było łącznie 15 miliardów złotych, dość znaczna suma, ale w przełożeniu na poszczególnych przedsiębiorców, bo o nich tu głównie chodziło, ale chodzi także o tych przedsiębiorców jednoosobowych, czyli w gruncie rzeczy pracowników, były to sumy niewielkie, do 13 tysięcy, żadnej różnicy do 20 tysięcy, bardzo niewielka, zupełnie minimalna, a żadna z tych różnic nie zmieniała sytuacji ekonomicznej tego, który musiał płacić w sposób istotny. Ale jest faktem, że to się bardzo nie podobało i to zostało wykorzystane przez opozycję i tą z lewa najpotężniejszą, ale także i tą z prawa. I to też, proszę Państwa, nam szkodziło. Szkodziło bardzo wyraźnie. I wreszcie mamy, proszę Państwa, kolejny kryzys. Mamy wojnę. Mamy wojnę najpierw hybrydową, najpierw atak hybrydowy na Polskę. Chciałem, proszę Państwa, powiedzieć, że wszystkie decyzje, poza decyzją o wprowadzeniu stanu wyjątkowego na granicy, Komitet Bezpieczeństwa, który wtedy powstał w ramach Rady Ministrów i którego miałem zaszczyt być przewodniczącym, były podjęte jeszcze zanim to się zaczęło. Wszystko razem z decyzją o budowie tego ogrodzenia, a także szeregu innych przedsięwzięć. I byliśmy na to przygotowani i obroniliśmy się.